Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa. Anna Mołodciak, wójt gminy Kłodawa jest z nami. Dzień dobry, pani wójt.
Dzień dobry, panie redaktorze. Witam słuchaczy Radia Gorzów.
Nie będziemy mm, ukrywać, że to, co dzieje się na wschodniej części naszego kraju, no, przykuwa naszą uwagę i pani jako samorządowiec też pewnie bacznie obserwuje całą sytuację i wyciąga dla siebie wnioski i pewnie czuje też, podobnie jak wszyscy Polacy, zaniepokojenie.
To prawda, budzi to nasz niepokój. Myślę, że nasze służby są przygotowane na te ewentualności, natomiast budzi niepokój to, że we współczesnym świecie, w tym rozwoju cywilizacji nie dążymy do tego, żeby w pokoju współpracować, bo ludzie na całym globie potrzebują spokoju, bezpieczeństwa żywnościowego, bezpieczeństwa życia. W związku z tym niedobrze, że są potęgi, które czego innego oczekują, a cierpi ludność cywilna.
Mhm.
Miejmy nadzieję, że to są takie tak zwane straszaki.
No dobrze, ale ym, Polska, nasze gminy, samorządy otrzymają pieniądze, które mają y, przyczynić się do większego bezpieczeństwa.
Tak.
Pani się zastanawia nad takimi rozwiązaniami u siebie?
Tak, o, oczywiście nasza obrona cywilna, zarządzanie kryzysowe, wspólnie działając z panem wojewodą, z panem starostą i korzystając, korzystając ze środków, jakie otrzymamy ze środków rządowych, oczywiście przygotowujemy, dos-, doposażamy nasze magazynki obrony cywilnej. Będziemy robić większe zakupy, a to po to, żeby gdyby taki konflikt wynikł, żeby mieszkańcy mogli do nas się zwrócić, żeśmy mieli na te pierwsze chwile, nie wiemy jaki to może być rozmiar.
Takiego, jakiegokolwiek zagrożenia również.
Miejmy nadzieję, że tylko tak, natomiast robimy wszelkie działania, doposażamy się, robimy szkolenia, żeby informować mieszkańców, co się, co, co będziemy wykonywać, gdzie się zgłaszać w razie takiego zagrożenia.
Mhm. Panie wójt, właśnie będziemy obserwować, jak wszyscy Polacy, sytuację. Tymczasem takie sprawy doczesne też bardzo mieszkańców interesują. Mówiliśmy często, zastanawialiśmy się, jak będzie wyglądał, jak będzie wyglądała cena odbioru śmieci od, od mieszkańców po tym, jak Gorzów opuszcza Związek Celowy Gmin. Mówiło się o tym, że to może być większa suma. Udało się gminom stworzyć taki projekt budżetowy, że nie będzie to drożej mieszkańców kosztowało.
Myślę, że praca w grupie popłaca, w związku z tym e, rozumiem decyzję samorządu Gorzowa, natomiast e, my, wójtowie i przewodniczący rad, Rady Gmin podjęliśmy decyzję, że nie będziemy oddzielnie tego zadania wykonywać, w związku z tym będziemy w formule M G pięć pracować. Jesteśmy już po przetargu, w związku z tym jesteśmy spokojniejsi.
o to, że nasi mieszkańcy gmin podgorzowskich będą w jednym standardzie obsługiwani, ale też utrzymujemy cenę, która była dotychczas za wywóz odpadów, a więc trzydzieści osiem złotych od osoby. Ja teraz, spotykając się z mieszkańcami na zebraniach wiejskich, bo jeżdżę z zespołem pracowników do sołectw, do sołtysów na ogłoszone zebrania. Zadanie, zebrania dotyczą głównie podziału środków Funduszu Sołeckiego, niemniej jednak już mieszkańców informuję o tym, o czym operator będzie w listopadzie informował wszystkich ulotkami. Zmieniliśmy częstotliwość wywozów odpadów, natomiast mieszkańcy to doskonale rozumieją i myślę, że prawidłowo prowadzona segregacja odpadów generuje najmniej odpadów właśnie zmieszanych. Wielu z mieszkańców zgłasza się do związku celowego, że pojemniki czarne, które otrzymali, tak naprawdę nie zapełniają, w związku z tym e, widać, że tutaj sobie poradzimy. No nie będzie to raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, natomiast wprowadzamy wywózkę tekstyliów, ograniczamy mobilne zbiórki gabarytów do dwóch razy w roku, zmieniamy niektóre terminy, natomiast jak Państwo wiecie, w październiku rusza w Polsce system kaucyjny, czyli spowoduje on, że część odpadów z tworzyw, aluminium, szkła zostanie oddana do butelkomatów. Wprowadzona jest od, będzie wprowadzona w kraju od stycznia rozszerzona odpowiedzialność producenta, czyli przy świadomym, świadomym segregowaniu odpadów i przy tych przepisach tych odpadów będzie mniej, w związku z tym sobie z tym poradzimy.
Będzie mniej. Mhm.
A uważaliśmy jako wójtowie, że będziemy robić wszystko, żeby mieszkańcy byli prawidłowo obsłużeni, żeby usługa przebiegała. A tutaj akurat przetarg wygrała firma, która do tej pory obsługuje nas, firma Ekomyśl. Myślę, że nie słyszałam uwag co do obsługi przez tego operatora.
Czyli unikniecie też kłopotów zmian operatora, bo to często są wymiany pojemników i tak dalej.
W związku z tym odpowiednie... Tak, też, też to prawda. Natomiast też gminy mają wybudowane punkty selektywnej zbiórki odpadów. W związku z tym w każdej z gmin jest taki punkt i mieszkańcy, jeżeli chcieliby częściej oddać czy to gabaryty, czy inne odpady, to mogą właśnie do tego punktu dowieźć. Myślę, że to mamy opanowane i system ruszy prawidłowo.
Właśnie, a propos budowy, bo tutaj padło e, słowo budowa. E, mieszkańcy Rybakowa mogą cieszyć się praktycznie nową świetlicą, nowe miejsce spotkań, tak? Przeszło gruntowny remont.
Cieszę się bardzo, że stary, piękny budynek po tym remoncie tak pięknie wygląda. Mogliśmy oddać, mogłam oddać dla mieszkańców Rybakowa Pięknie wyremontowany, zmodernizowany obiekt, w którym zostało wymienione pokrycie dachowe, stolarka okienna, drzwiowa, remonty stropu. Na dachu zainstalowaliśmy, zainstalowaliśmy instalację fotowoltaiczną, która wspomaga pompę ciepła, a więc zmieniamy system ogrzewania. Wymieniliśmy wszystkie instalacje, wentylacja mechaniczna, system klimatyzacji mamy wprowadzony, wyremontowane toalety również dla osób niepełnosprawnych, zaplecze kuchenne, kuchenne wyposażone w meble, sprzęt A G D, ale też nowe stoły, krzesła.
Mhm.
Myślę, że na długie lata posłuży mieszkańcom.
Czyli tak naprawdę remont, czyli tak naprawdę remont, yy, prawie przebudowa i jeszcze, jeszcze wykończenie w środku, tak?
Otrzymaliśmy duże dofinansowanie, tak? Trzeba przyznać, i mieszkańcy bardzo się cieszyli, cieszą z tego wyremontowanego obiektu, wyremontowanego. E, zrobi pan sołtys razem z gminą, e, przeprowadził taki festyn, e, na którym ogłosiliśmy tą informację i zaprezentowaliśmy obiekt.
I zaprezentowano nowy budynek. Okej, ale no nie jest to mały koszt, prawie dwa i pół miliona złotych, tak? Mówiła pani o dofinansowaniu.
Tak. Otrzymaliśmy dofinansowanie ze środków rządowych, w związku z tym mogliśmy sobie pozwolić na ten większy remont. Ale też w trakcie jest remont świetlicy w Łośnie. Kolejne sołectwo uzyska. Jest to stara świetlica, niemniej jednak będzie tak gruntownie zmodernizowana i nawet powiększona o pomieszczenie, gdzie umieścimy pompę ciepła, więc tu też zmieniamy system ogrzewania. Stary piec kaflowy zostanie jako ozdoba. Prace modernizacyjne na całym obiekcie. Tutaj korzystamy ze środków funduszy europejskich w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Bodajże w listopadzie wykonawca ma nam przekazać obiekt. Tak więc oprócz remontów, modernizacji placówek oświatowych, które odbywały się latem, również dbamy o nasze świetlice wiejskie, ponieważ tam gminne
Właśnie, jakie mają znaczenie takie świetlice wiejskie dla, dla społeczności lokalnej?
to jest tak naprawdę takie miejsce spotkań i dzieci, młodzieży, seniorów. To jest też miejsce, gdzie odbywają się zebrania sołeckie. Tutaj też w większości sołectw Gminny Ośrodek Kultury zatrudnia instruktorów, którzy prowadzą zajęcia z dziećmi, ale też gmina zatrudnia instruktorów fitness. Prowadzimy ćwiczenia i na zdrowy kręgosłup, i seniorzy bardzo aktywnie korzystają, bo w różnych, na różnych warsztatach, które organizujemy i sami zresztą się spotykają.
Również dla seniorów? Mhm.
W związku z tym jest to takie centrum aktywności w miejscowościach.
Dużą uwagę zawsze mieszkańcy, jeśli nie największą, zwracają na remonty dróg. To jest bardzo ważna kwestia.
O, i tutaj tak.
Chociażby rusza przebudowa ulicy Polnej w Wojcieszycach, tak? To jest półmilionowa inwestycja.
Tak, ale też, panie redaktorze, jesteśmy, jesteśmy po dużym zadaniu, jeżeli mogę tak więcej o drogach, a dużym zadaniem, które powiat razem z gminą realizował, a z dużym dofinansowaniem ze środków rządowych. Pan wojewoda Marek Cebula podpisał porozumienia z panem starostą Krzysztofem Karwatowiczem. Gmina zadeklarowała swój udział finansowy i mieszkańcy Rybakowa, Santoczna, Zdroiska i wszyscy ci, którzy ten, tą część drogi powiatowej, częścią drogi powiatowej się przemieszczają, widzą, że bardzo duży odcinek, bo ośmiokilometrowy odcinek drogi w dwóch etapach został wyremontowany, zmodernizowany. A tak naprawdę mam nadzieję, że posłuży na wiele lat, a droga od wielu, wielu lat nie była remontowana. Warto było zainwestować te osiem milionów, bo taki był ten koszt. Zresztą no, było to możliwe też dzięki dofinansowaniu zewnętrznemu, ale też dobrej współpracy gminy z powiatem.
Mhm. Miałem okazję przetestować tą drogę i e, wygląda naprawdę e, no, imponująco.
O proszę.
Czy to nie jest za duży koszt na taką drogę? Może, może ktoś zadać pytanie, czy to jest tak aż ruchliwa droga? osiem milionów złotych to jest bardzo duży koszt.
Duży koszt, natomiast warto, bo dla bezpiecz-, tak, dla bezpieczeństwa mieszkańców jest to potrzebne, natomiast można było aplikować o środki pomocowe, w związku z tym powiat i gmina mogły sobie pozwolić na to.
Społeczności lokalnej, rozumiem, jest potrzebna.
Nawet na jeden z etapów gmina sama pokryła wkład własny, bo jest to dla nas bardzo ważny odcinek. Tu się odbywają główne przejazdy komunikacyjne, komunikacją publiczną, mieszkańcy do pracy docierają, ale też jak pan redaktor wspomniał, to są nasze tereny turystyczne, rekreacyjne, bardzo oblegane.
No właśnie, i tu się pojawia pytanie o ścieżkę rowerową, czy, od, czy można byłoby odseparować pas chociaż malo-, namalowany dla, dla rowerzystów.
No, miejmy nadzieję, że w przyszłości, natomiast no, w tej chwili, w tej chwili dbam, robimy wszystko, czynimy starania, żeby głównie drogi były zmodernizowane, chociaż też budujemy ścieżki rowerowe, bo jak państwo odwiedzacie, czy mieszkańcy to widzą, od Kłodawy do Wojcieszyc drogę w stronę drogi krajowej, od Chwalęcic w stronę Kłodawy, dalej Mironic, Santocka.
Mhm.
Mamy już wiele dziesiątki kilometrów ścieżek wybudowanych, a jeszcze przed nami też, tak?
Na wlocie z Gorzowa do Kłodawy, tak? Skręcając w prawo, y, też jest kawałek bardzo szerokiej ścieżki rowerowej wzdłuż drogi e, asfaltowej. E, I też może się pojawić pytanie, e, no bo ta droga asfaltowa nie była tak bardzo uczyszczana i tam sobie rowerzyści na, na niej dawali radę.
W, li- w lipcu. Tak.
Nie warto było ten kawałek asfaltu, nie wiem, wykorzystać na przykład na e, wyremontowanie tej głównej ścieżki e, rowerowej.
Tak, a i właśnie to już mam odpowiedź, bardzo proszę. Tutaj na tą ulicę Skrajną, na tą ścieżkę, która jest takim objazdem dla Kłodawy, dla tego centrum, otrzymaliśmy również dofinansowanie ze środków rządowych, dlatego mogliśmy sobie pozwolić na to, że ta droga, która jest, no niestety na kulturę kierowców wpływu nie mamy, w związku z tym bezpieczeństwo tych, którzy korzystają, rowerzystów czy tych pieszych, naprawdę było zagrożone.
Mhm. Tak. Mhm. Było tam niebezpiecznie, tak?
Na
Ulubione miejsce rolkarzy teraz tam się zrobiło, bo jest bezpieczne.
To, to prawda, <laughs> to prawda. W ogóle Kłodawa jest popularnym miejscem, ale, ale to dobrze, cieszę się, natomiast fajnie, żebyśmy wszyscy korzystali to z tego wszystkiego z rozsądkiem.
Mhm.
Ale odpowiadając na pana pytanie, w lipcu gmina złożyła, aplikowała o środki unijne w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Fundusze Europejskie dla Lubuskiego w ramach Z I T u o modernizacji ścieżki przebiegającej od granicy z Gorzowem w stronę szkoły. To będzie pierwszy etap, ponad kilometrowy odcinek.
Mhm.
Nasz wniosek jest w ocenie. Mam nadzieję, że otrzyma dofinansowanie. W związku z tym być może jeszcze w tym roku ten odcinek, zresztą tam uczniowie do szkoły, do Kłodawy przemieszczają się z osiedla dużego, największego osiedla w Kłodawie, osiedla Marzeń.
Właśnie.
W związku z tym ten odcinek drogi będzie prawdopodobnie jeszcze w tym roku wyremontowany. O kolejny odcinek też w Kłodawie będziemy aplikować jeszcze.
A co z inwestycją, która łączy Gorzów z Zieloną Górą, yy, <laughs> Gorzów z Kłodawą, yy, a właśnie ścieżką rowerową, tak? Wzdłuż Kłodawki. No, to wygląda na ciekawy pomysł, troszeczkę się chyba przedłużają plany yy, w ogóle projektowe.
Gmina ma dokumentację na ukończeniu, jeżeli chodzi o projekty i pozwolenia. W związku z tym, jeżeli ruszy drugi nabór w ramach Z I T u, to też będziemy składać. Ale przepraszam, nie odpowiedziałam panu redaktorowi. Pan pytał o drogę w Wojcieszycach.
Okej. Tak, tam jest, to jest inwestycja, która rusza, przypomnę, ulica Polna i tutaj koszt to prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Faktycznie tak, tak. Wie, od wielu lat zabiegaliśmy o dofinansowanie tego zadania z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Udało nam się z Urzędu Marszałkowskiego to dofinansowanie otrzymać nie tylko na tą drogę, ale też na drugą, o której zaraz wspomnę. W związku z tym tu już mam podpisaną umowę z wykonawcą, to jest dwukilometrowy odcinek, będzie dwuwarstwowa nawierzchnia z kruszywa.
Mhm.
Jest to tak naprawdę odcinek, który połączy Wojcieszyce z drogą, która w go-, po stronie miejskiej wychodzi na wysokości e, działek. W związku z tym, gdyby miasto w tym kierunku się skłoniło i wyremontowało swoją część, to mieszkańcy nie tylko gminy, ale wszyscy tutaj przejeżdżający, również ci turyści, którzy korzystają ze ścieżek rowerowych czy cykliści, mogliby tamtędy się przemieszczać po całości odcinka.
Skorzystaliby. Panie wójt, czas dobiega końca. Chciała pani jeszcze jedna, jedną inwestycję.
Morelowa, tak?
Tak, ostatnie zdanie.
Bardzo proszę. No właśnie w ramach tych funduszy, Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych będziemy też remontować ulicę Morelową w Santocku. To jest czterystometrowy odcinek, ale bardzo ważne zadanie rozbudowy sieci kanalizacyjnej w Kłodawie i Mironicach dobiega końca.
Mhm.
Rozbudowujemy sieć o siedem kilometrów, ale też Santocko-Kolonia. Jesteśmy już po przetargu, niemniej jednak jeden z oferentów odbie-, od, Odwołał się do K I O, w związku z tym nie ruszamy na razie z zadaniem, ale mam nadzieję, że K I O szybko rozpatrzy wniosek i będziemy mogli podpisać umowę z wykonawcą. Bardzo długie zadanie, bo blisko pięciokilometrowy odcinek, też oczekiwany przez mieszkańców.
To są najtrudniejsze inwestycje podziemne, których nie widać. Pani wójt, dziękuję ślicznie. Mnóstwo tych inwestycji.
Dziękuję.
Warto śledzić chociażby media społecznościowe gminy, gdzie wszystko jest wyszczególnione po kolei. Anna Mołodciak, wójt gminy Kłodawa, gościła w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.